Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to są sklepowe okazje. Ostatnio byłem w Biedronce i kupiłem sobie nóż turystyczny, który tak naprawdę jest nożem ratunkowym. Okej, co o tym nożu mówi producent? Dodatkowe funkcje: przecinak do pasów i zbijak do szyb, przydatny podczas trekkingu lub kampingu, wysokiej jakości ostrze ze stali nierdzewnej. Jasne, wysokiej. Blokada ostrza i zabezpieczające zapięcie. Chyba chodzi o klips. Ergonomiczny, uformowana rękojeść. W zestawie praktyczny pokrowiec, możliwość przymocowania do spodni. Super. Co to za stal? Nie ma żadnej informacji. Ok. Otwórzmy go i zobaczmy, co to w ogóle jest. Na pierwszy rzut oka wygląda nawet porządnie. Rękojeść z jakiegoś tworzywa sztucznego, ale to tworzywo nie jest takie gumowe, jest taki, taki zwykły plastik. Przy mo-, jeżeli będziecie mieli mokrą rękę, to może wam się nóż wyślizgnąć. Ostrze typu tanto, czyli takie wzorowane na japońskim mieczu służące do pchnięć. Zbijak do szyb, przecinak do pasów. Blokada. Nie ma luzów, wszystko fajnie siedzi. Całkiem ok. Za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć możliwe, że będzie ok. Zobaczymy, jaki jest ostry. Włosy goli. Długość ostrza jakieś dziewięć centymetrów, długość całkowita razem ze zbijakiem dwadzieścia i pół. Czy warto pojechać do Biedronki i wydać czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć na taki nóż? Na pierwszy rzut oka wygląda, że warto, ale żeby to stwierdzić z całą stanowczością, trzeba go trochę przetestować, pociąć nim coś i generalnie go męczyć. Ja go porównam z moim starym nożem Smith and Wesson Extreme Ops. Dość podobna konstrukcja, trochę krótsza. To jest nóż, którego używam dziewięć lat codziennie w pracy i naprawdę cały czas otwieram, zamykam, rozcinam kartony, przecinam, zresztą może nakręcę taki filmik i wam pokażę, jak traktuję ten nóż. I przez najbliższy ty-, tydzień zastąpię go tym nożem z Biedronki.
I nagram kolejny film, w którym podzielę się swoją opinią, czy warto, czy nie warto. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Sprawdźcie też, co kupiłem wcześniej w Lidlu i recenzowałem w tym cyklu, a także inne moje filmy. Do zobaczenia na szlaku!